Mam karę. Mam karę. A to wy, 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 wy widzowie. Mam karę. Bo zrobiłem coś nieładnego. Ja nie wiem, czy to, czy to ja jestem głupi, czy oni są głupi. Zadzwonię lepiej do tatusia. On powie, co mam robić.
No, tak musimy zrobić. Poczekaj, poczekaj, ktoś do mnie dzwoni. Czekaj. O, Jasiu. No, co tam, Jasiu? Mów szybciutko, bo tatuś jest w pracy.
No, tatusiu, chcę ci coś powiedzieć. No bo ja mam... Ja mam dziewczynę już, wiesz?
O, Jasiu, Jasiu. Masz dziewczynę już? W takim młodym wieku? No proszę. Ale Jasiu, nie zmarnuj tego. Nie uważasz, że troszeczkę ty za młody na dziewczynę? I też nie zrób żadnej głupoty, jak to było ostatnio z tą Olą, czy z jakąś tam. Pamiętaj o zasadach, że trzeba dziewczyny szanować. I też się, Jasiu, pochwal, jak ona ma na imię, bo chciałem też ją poznać.
No ja pamiętam, wtedy rzuciłeś we mnie butelką w moją biedną nóżkę. Wtedy tak mocno płakałem, ale ja już wiem, że ty chciałeś dla mnie jak najlepiej. I wybaczam ci, spokojnie, tatuś. I jak ona ma na imię... Ej, ej, ty, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak, ty, chodź tu. Szybciutko, chodź. Jak ty w ogóle masz na imię? Jak? Aha, dobra. To jest Paulina. Tatuś, to jest Paulina ma na imię. No.
A Paulina ma na imię. No to pamiętaj. Dbaj o nią. Tylko, Jasiu, nie całuj się z nią. Jesteś za malutki na całowanie. Wiesz, jak się ostatnio skończyło. Sam przed chwilą powiedziałeś. Wiem, że byłem troszeczkę... Troszeczkę byłem niemiły dla ciebie, ale wiesz, że chciałem jak dla ciebie jak najlepiej. Z wujem. A w ogóle czemu ty rozmawiasz przez telefon? Ty nie jesteś w przedszkolu? Gdzie jest pani przedszkolanka? Co?
No ja pamiętam, pamiętam dokładnie wszyściutko, co z wujem robiliście, co mi gadaliście cały czas. I tak wiem, tatusiu, wiem, muszę o nią dbać. Ale wiem, wiem, że, wiem, że tylko w policzek, w czółko, w rączkę, żeby maniery były, żeby, żeby ludzie nie gadali, że mieszkam tylko z tobą. I nie całować się z języczkiem. Nie całować się z języczkiem, to ja wiem, wiem i wiem. A czemu ja gadam przez telefon, gdzie pani co, co to? Nie ma, nie ma, nie ma. Nie wiem, zgubiła się gdzieś. Zgubiła się gdzieś ona. Nie widzę ją nigdzie.
Jak to nie wiesz, Jasiu, gdzie jest pani? To idź ją poszukaj. Bo jeżeli jesteś w złych warunkach, to ja się naprawdę ubiorę i przyjadę po ciebie. Dla mnie to nie problem. Pogadam z wujem, wujo zrozumie. A może ty, Jasiu, masz jak, znowu jakąś karę, co? Przyznaj się mi, już szybciutko przyznaj mi się. Co znów zbroiłeś?
No dobra, powiem. Mam kalę, mam kalę. Ale ci powiem, ci powiem, czemu mam kalę. No bo ja mam dziewczynę tą Paulinę. Jakiś typ, jakiś typ się do niej zaczął przyklejać. To ja wziąłem, podeszłem. Jak to wujo Alan mówi. Z pani mu, no to poszedłem do niego, temu z pani. On się popłakał, poszedł na skalkę. I jeszcze dodatkowo dostałem punkty minusowe, no bo ja się całowałem z Pauliną. I pani wszystko to widziała. Wiem, że będzie coś gadał, że znowu to zrobiłem, znowu dostanę z butelki, ale, ale to tylko las, to był las, to tylko było sprawdzenie, czy, czy z nią też jest tak fajnie jak z Olą. No.
O, Jasiu, Jasiu, co ja mam z tobą? Masz szczęście, że ja jestem w pracy, a ty w przedszkolu. Ale dobrze, idź go przeproś. Powiedz, powiedz mu, że się pomyliłeś, że jesteś zazdrosny. Wymyśl coś, jesteś mądrym chłopcem.
Bo jak go nie przeprosisz, to nie pójdziemy na plac zabaw, ani do Maka, albo do K F C. Co? To wstań, czy tam podejdź do niego, powiedz, że przepraszasz go. Bo wiesz, tatuś o wszystkim się dowie. Wystarczy, że tatuś wybierze numer do przedszkola i, i ja się dowiem, zapytam się. Ja nie chcę dla ciebie źle. Ja wiem też, to ja rozumiem ciebie, że jesteś już duży, że chcesz sprawdzić, ale nie tak szybciutko, powoli. Nie spieszyć się. Wiesz, że tylko charakter się liczy, bo uroda ucieka. A teraz idź, rozłączamy się, idę do pracy, ty idziesz go przeprosić, tak Jasiu?
No dobrze, ja go pójdę przeprosić i masz rację, tatuś. Jest mi bardzo przykro, że tak zrobiłem. Wiem, że wszystko powolutku, mam się nie śpieszyć. Ale dobra, no. Pójdę go przeprosić. Masz rację, że chce dla mnie jak najlepiej. To ja się rozłączam już, idę, idę go szukać. Papatki. I teraz co ja mam teraz zrobić? Hmm. Nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem. Ej, typie, chodź tu. Typie. Ona zapomniałem. Ja go wysłałem na ojom. Do szpitala, do szpitala go wysłałem. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trochę może za długi, ale coś wymyśl-, wymyśliłem. Ja coś wymyśliłem. Nie wujo, tylko ja wymyśliłem. Dobra, to widzowie, dajcie łapkę w górę. Obejdźcie, jeśli, jeśli jesteś nowy, to obejrzyj resztę tych filmów ze mną, z wujem, z wujem, czy z mamusią jakąś tam i, i z tatusiem. Bo my się dopiero rozkręcamy, rozkręcamy się. Jak macie jakieś pomysły, dajcie w komentarzu. Papatki!